Dziękuję bardzo. Jestem obecny w sali na górze. Panie Marszałku, Panie Ministrze, ja mam pytanie tutaj. Właściwie senator Komarnicki mnie w pewien sposób sprowokował do tego pytania, ponieważ mamy dzisiaj ponad 1500 zachorowań, stan wyjątkowy w Czechach i na Słowacji. Czy pan prezydent zamierza zwołać Radę Bezpieczeństwa Narodowego w sprawie koronawirusa, pandemii, która się rozszerza? Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, panie ministrze.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoki Senacie, pan prezydent zwołał na 4 września Radę Gabinetową. Ta Rada Gabinetowa poświęcona była problemom pandemii koronawirusa, przede wszystkim z uwagi na dwa konteksty, wtedy rozpoczęcie zajęć w szkołach i jednocześnie także dalekosiężne skutki walki z pandemią. I taka debata odbyła się, pan prezydent przewodniczył wtedy posiedzeniu, które się odbywało Rady Gabinetowej z udziałem premiera i ministrów i szczegółowo informacje w tej sprawie odbierał. Jednocześnie pan prezydent oczywiście przez swoich przedstawicieli uczestniczy także w rządowych zespołach zarządzania kryzysowego. To jest tak, że czy to szef kancelarii, czy Biuro Bezpieczeństwa Narodowego jest na bezpośrednim kontakcie, cały czas stałym kontakcie z administracją rządową, z głównym inspektorem sanitarnym, z ministrem zdrowia. Te kontakty są bardzo, bardzo częste i pan prezydent jest i informowany, i monitoruje te działania, które są podejmowane przez rząd w ramach walki z pandemią. Natomiast formuła Rady Bezpieczeństwa Narodowego to jest formuła co do potrzeby zwołania tego gremium jako gremium opiniodawczo-doradczego prezydenta. Decyduje zawsze prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, jeżeli uważa, że w danym wypadku tego rodzaju okoliczności występują. Ale od samego początku pandemii mamy do czynienia tutaj ze współdziałaniem pełnym pana prezydenta i służb pana prezydenta z administracją rządową we wszystkich kontekstach związanych z pandemią, oczywiście przede wszystkim zdrowia publicznego, ale także skutków społeczno-gospodarczych pandemii. Przy czym zwracam też uwagę, że nie jest to pytanie dotyczące treści ustawy o Funduszu Medycznym, który mamy wspólnie z panią minister Anną Surówką zaszczyt przedstawiać w imieniu pana prezydenta.
Bardzo dziękuję.